Wilson, znajdź nam
To był facet czy kobieta?
Wilson, gdzie jesteś?
W serwerowni B! Szybko! Wyrwamy się spod kontroli!
<laughs> Szybko biegnę, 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 biegnę.
Schodami na...
Co, jak, co, jak? Tutaj coś jest.
Fizyczna odbudowa pacjenta zakończona.
Za wszystkie te, co tutaj szukamy, nie?
Ale musimy jeszcze zbadać funkcje neurologiczne.
Tutaj zawsze są jakieś nagrody.
Dostaliśmy jasne polecenie. Przywróćcie komandora Wilkinsa do stanu sprzed. Ten sam umysł.
Shepard! Tutaj! Te dranie raniły mnie w nogę!
Byłeś przy mnie, kiedy odzyskałem przytomność.
Tak, to byłem ja! O! Możemy o tym pogadać, kiedy już naprawicie mi nogę?
W stacji medycznej na ścianie powinno być trochę więcej mediżelu. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby go postawić na nogi.
No jasne.
Weź Mediżel ze stacji medycznej na...
To każdego postawi na nogi. Mediżel, gdzie to jest? Jedność to się nazywa.
Dzięki, Shepard. Nie sądziłem, że kiedyś ocalisz mi życie. Wygląda na to, że jesteśmy kwita. Chciałem spróbować wyłączyć te mechy. Niestety, ktokolwiek je zhakował, usmażył cały system. To nieodwracalne.
Nie pytaliśmy, co robiłeś. Dlaczego w ogóle masz dostęp do mechów bezpieczeństwa? Byłeś na oddziale biologicznym.
Dziwne.
Nie słuchasz mnie? Przyszedłem to naprawić. Poza tym postrzeliły mnie. Jak to wytłumaczysz?
Co by to wybrać? To nieistotne na razie.
Nieważne, kto kogo wrobił. Mechy strzelają tu do wszystkich. Później to rozstrzygniemy.
<laughs> Jaki zły.
Najpierw musimy znaleźć Mirandę. Nie możemy tak po prostu jej zostawić.
Zapomnij o Mirandzie. Była w skrzydle D. Tam się aż roiło od mechów. Nie ma szans, żeby wciąż żyła.
Miranda nie da się załatwić kilku mechom. Wiem, że żyje.
To gdzie jest? Dlaczego się z nami nie skontaktowała? Są tylko dwa możliwe wytłumaczenia. Nie żyje, albo to ona jest zdrajczynią.
Powiem jeszcze tak, że z tej strony, te, widzicie tę strzałkę na dole, te trzy, to zazwyczaj są takie pytania, nie? Jak chcesz się coś dopytać. A te trzy to są takie odpowiedzi, jak chcemy już dalej przejść. I to jest tak, tutaj próbowałem mi pomóc, to jest po prostu jakby tak, mogę to nazwać dobrą drogą, masz dobre serce i tak dalej. To daje, jak to się nazywało już, bo już nie pamiętam też. To później się dowiemy też. Tam daje plusa do czegoś tam, a to jest tak po środku między tymi dwoma partiami. I to, nie wiem, to chyba nic nie daje. A to jest, jesteś tak bardziej zły, jakby nie. I dodaje do tego złego czegoś tam. <laughs> Ale mi próbowała pomóc.
Skoro tak, to po co miałaby mnie budzić i ostrzegać przed atakiem?
Może nie jest zdrajczynią, ale to nie zmienia faktów. My tu jesteśmy, jej tu nie ma. Musimy się ratować. Do promu już nie... O cholera jasna!
O cholera, jasne.
Możemy przeciążyć te zbiór...
No chodź.
Ja.
Doskonale. Zabierajmy się stąd.
F5.
Dobra, rozwaliliśmy ich, ale robi się nieprzyjemnie.
Aj. Dobra.
Zaufasz mi, jeśli ci powiem, dla kogo pracujemy?
To kiepski moment, Jacob.
Nie damy rady, jeśli będzie się spodziewać strzału w plecy.
Jeśli chcesz wkurzyć szefową, to tobie się dostanie, Jacob.
Projekt Łazarz. Program, w którym cię odbudowano. Jest finansowany i kontrolowany przez Cerberusa.
No ja tak nigdy nie słyszałem, w sensie. Może to w jedynce Cerberus kimś tam był, ale nie wiem. Tam nie słyszałem.
Powinienem znać tę nazwę?
Może to efekt uboczny procesu rekonstrukcji. W przeszłości już się ze sobą stykaliście. Według przymierza jesteśmy radykalną grupą proludzką. Niszczyłeś nasze bazy badawcze, ale od tej pory wiele się zmieniło. Przymierze uznało cię za zmarłego. Cerberus wydał fortunę, żeby przywrócić cię do życia. Też byłbym w tej sytuacji podejrzliwy. Na razie jednak musimy współpracować. Uznałem, że zasługujesz na poznanie prawdy. Kiedy opuścimy stację, zabiorę cię do człowieka iluzji. On ci wszystko wyjaśni. Obiecuję.
Człowiek iluzja?
Człowiek iluzja? To on za tym stoi?
To on za tym stoi?
Ta. To rzecz jasna tylko pseudonim. Nikt nie wie, jak się naprawdę nazywa.
To jego kryptonim używany w przymierzu. Jakoś do niego przylgnął.
O, to pije kole. Znaczy hop kole. W porządku, chodź.
Tutaj nie poznam żadnych odpowiedzi, więc lepiej już chodźmy.
Do promu już niedaleko.
Podoba mi się właśnie to, że możemy dokonać własnego wyboru zdania. Tak. O, właśnie, egoizm i prawość, nie? Prawość to jest to dobre, a egoizm to jest to złe, nie? No i podoba mi się to, że możemy wybierać własne odpowiedzi, co daje nam właśnie ten egoizm i prawość, a później możemy to wykorzystywać na własne sposoby przy innych rozmowach, jak coś się zdarzy. A jak mamy za mało, no to przykro mi, nie zrobimy niczego, nie? Co chciałem jeszcze powiedzieć? W ogóle coś zrobione tak, że ty coś odczuciem się kierujesz. Tak jak naprawdę to robisz to, co ty byś mógł zrobić. W sensie ta odpowiedź ci się spodobała, no to ją wybierasz, nie? Mi się akurat dobra, chodźmy, czy co tam było, się spodobało. A to jest, że musimy znaleźć takie same kody, jak tutaj są. Takie same, identyczne. Jest ten. I jeszcze jeden. Jest tu chyba, tak. Ups, wszedłem nieco co w taką kolumnę złą. Jest to tak.
Dobra, syrenka. Tam drze się syrenka jakaś. Alarm systemów. Co by tutaj kogoś pociągnąć? Nie ma nikogo takiego. To się go pociągnie. Jep. No ja byłem nobem, w ogóle tych mocy nie korzystałem. Tak. Jep. Jep, jep.
Tarcze padły.
Pacjent odzyskany, jednak obrażenia są znacznie poważniejsze niż przypuszczano. Poza oczekiwanymi poparzeniami i obrażeniami wewnętrznymi wątroby, pacjent cierpi również na rozległą martwicę komórek wynikającą z długotrwałego przebywania w próżni. Mimo to Wilson zapewnia, że pacjent jest do odratowania.
Żal!
Projekt Łazarz będzie postępował zgodnie z planem.
Ale nie, chyba zaliczyło. Dałem wyjścia, nie powinienem dawać wyjścia. To bolało. Wiecie, opuścimy tą stację tu. To będzie chyba na tyle. A jak będę miał nadal dużo miejsca, no to będę jeszcze robić. A zobaczymy. Ale wątpię w to. To już zaraz koniec będzie.
Prędko, tędy. Jesteśmy już prawie na... Miranda, ale przecież...
Kozła. <laughs>
Martwa?
Co ty wyprawiasz?
To był nasz przecież, nie?
Robię swoje. To Wilson zdradził.
Nawet jeśli masz pewność, czy naprawdę na to zasłużył?
Włamał się do systemów bezpieczeństwa, zabił moich ludzi i zabiłby również nas.
Jesteś pewna, Mirando? Znaliśmy go od lat. A jeśli się mylisz?
Nigdy się nie mylę. Myślałam, że już się nauczyłeś tej zasady, Jacob.
Trzeba go było wziąć żywcem i przesłuchać.
To zbyt ryzykowne. Przywrócenie cię do życia kosztowało za dużo czasu i wysiłku, żeby pozwolić ci teraz zginąć.
Naprawdę uważasz, że Wilson jest do tego zdolny?
Teraz już nie.
<laughs> Nie mogę z tego w ogóle. Wiedziałem, że kłamę.
Skoro tak twierdzisz. No i co dalej?
Wsiądziemy do promu i odlecimy. Mój szef chce z tobą pomówić.
Mówisz o człowieku iluzji? Wiem, że pracujesz dla Cerberusa.
Och, Jacob, powinnam była przewidzieć, że twoje sumienie przeważy.
Kłamstwem nie przekonasz komandora do naszej sprawy.
Skoro już o wszystkim tak otwarcie gadamy, to może komandor ma jeszcze jakieś pytania?
Zbadaj, co my tu mamy. Gdzie byłaś? Zobaczymy.
Ciekawe, że pokazujesz się teraz, kiedy opuszczamy stację. Co robiłaś podczas ataku?
Poza ratowaniem ci życia? Wilson zorientował się, że ci pomagam i wysłał